Cześć! Chciałbym kiedyś znakomicie łowić ryby. Po to powstał ten kanał, który ma mnie do tego zdopingować. Dziękuję za wszystkie subskrypcje i komentarze.
Jak rzesze wędkarzy spotykanych aktualnie nad wodą, nie ustaję w próbie złowienia wiślanego sandacza. W ciągu dnia i na gumę. Czasami jestem bardzo blisko.
O, było branie. Było branie, nie wiem co to za łuska jest. Chyba sandacz. Tak, sandacz. Nie wiem, czy się powinienem pocieszać efektami moich kolegów wędkarzy, których spotykam nad wodą. Dzisiaj łowiłem w towarzystwie chyba czterech albo pięciu osób i wszyscy próbowali złowić sandacza. Nikomu, nikomu się to nie udało. Eee, epizod drugi, prawdopodobnie bez brania. Jest niezłe stopniowanie, bo można byłoby mówić bez ryby, ale chyba bardziej fair będzie określenie właśnie bez brania.
Teoretycznie jestem przygotowany znakomicie.
Szkoły łowienia e, sandaczy są przynajmniej dwie.
Jedna, widać to po załączonych zdjęciach szczęśliwych łowców, raczej podpowiada, żeby stosować ciężkie główki, dość duże przynęty i stosunkowo agresywną pracę. Druga, wręcz przeciwnie, sugeruje lżejszą wagę i bardzo powolne sprowadzanie wabika z nurtem. Nawet wleczenie go po dnie z lekkimi podciągnięciami od czasu do czasu. Na zmianę staram się stosować obie, choć więcej zabawy z łowienia sprawia mi ta lżejsza wersja.
Na szczęście obie te szkoły mają wspólny, wspólny mianownik. Wskazują na to, żeby łowić przy dnie sandacze. Mentalnie jest to łatwe do ogarnięcia pod warunkiem, że przygotujemy się na sporo urwanych gum.
Dwie szkoły dotyczą także wykończenia zestawu przyponem. Część asów stosuje fluorokarbon, który chroni przed zębami ewentualnego szczupaka lub ostrymi brzegami leżących na dnie kamieni. Część wiąże główkę jigową bezpośrednio do plecionki.
Żeby zrobić przypon, potrzebujemy scyzoryk, szczypce do zaciskania tulejek, fluorokarbon, mój ma grubość zero przecinek sześć milimetra i zapalniczkę. Odcinamy pożądaną długość, wybieramy odpowiednią tulejkę i przekładamy przypon przez nią oraz z powrotem. Podobnie robimy z drugiej strony. Ja miałem akurat agrafkę z krętlikiem, więc z jednej strony była po prostu pętelka do przymocowania plecionki, a z drugiej strony wspomniana agrafka z krętlikiem. Można założyć samą agrafkę, a krętlik przymocować z drugiej strony. Tulejki uważnie zaciskamy, tak żeby nie naruszyć fluorokarbonu w środku, a końcówki dla świętego spokoju przypalamy, tak żeby nie przeszły przez zaciśnięte tulejki w trakcie holu ryby lub odstrzeliwania z zaczepu.
Dzisiaj obławiałem taki wlew, być może przerwaną główkę, nie wiem do końca co to jest. Yy, tutaj mamy fragment umocnienia, a tutaj w nurcie tworzy się, yy, takie zawirowania się tworzą, to na spokojnej wodzie bardzo ładnie widać. Między tymi dwoma przeszkodami jest głęboka rynna, która ma na pewno parę metrów. Yy, i tam tych sandaczy dzisiaj szukałem.
Zgodnie z najlepszymi poradnikami, które można znaleźć w sieci, sandaczy o tej porze roku można szukać także na burtach czy zapływach górek. Ten krótki materiał to kompilacja dwóch kilkugodzinnych wyjść na sandacze. W tym czasie spotkałem kilkunastu, jeśli nie kilkudziesięciu wędkarzy, którzy marzyli o tym samym. Niektórym z nich udało się złowić rybę, choć nie o tej porze dnia i nie w tym miejscu. Były to jednak bardzo pouczające rozmowy i prawdopodobnie dobre wskazówki. Na razie jednak z nadwody regularnie wracam na tarczy, jak ogromna większość. Być może jest to świetny moment na zmianę nazwy kanału na Szary Wędkarz.
Zawsze gdzieś przy dnie. Trochę tych gum urwałem dzisiaj, ale no trudno, tak widocznie musi być. Do zobaczenia w epizodzie trzecim. Już mam nadzieję, że z porządnym, ładnym, fajnym sandaczem.
Przy okazji, dlaczego zostawiacie nad rzekami takie śmieci? Wstyd! Zabijacie w ten sposób ptaki, które wplątane w odciętą plecionkę nie mają szans na przeżycie.